Panie Jarku, odbyło się spotkanie w Urzędzie Miasta Lubawka. Czego ono dotyczyło?
Odbyło się w ostatnim tygodniu spotkanie ze starostą Aleszem Waniczkiem i komendantem Straży Pożarnej z Zaclerza. Spotkanie dotyczyło złożenia wspólnego wniosku na doposażenie Straży Pożarnych w gminie Lubawka i, i w Zaclerzu.
Jak to może wyglądać? Będziecie projekt pisać?
Tak, będzie to wspólny projekt właśnie Zaclerza i Lubawki. Wiodącym partnerem będzie Zaclerz i w ramach, w ramach tego projektu chcemy doposażyć nasze ochotnicze straże pożarne. Straż Pożarna Czeska chce zakupić ciężki wóz bojowy, natomiast my chcemy doposażyć nasze jednostki w dwa kłady, w łódź, na który, którą, z której będziemy mogli korzystać na zbiorniku Bukówka, gdzie coraz więcej mamy turystów w sezonie letnim. Sprzęt łączności, być może uda się wspólne ćwiczenia zrobić, doposażyć i utworzyć młodzieżowe drużyny strażackie.
To się od kiedy już zacznie takie działanie wspólne?
Wniosek musimy złożyć do dwudziestego drugiego marca, także ma, czasu mamy mało, ale już jesteśmy w miarę przygotowani. Ten jakby zarys już mamy, teraz tylko kwestia dopięcia tych spraw i złożenia wniosku.